Cześć, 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 <laughs> cześć kochani, słuchajcie, yy, znowu mnie dawno nie było, ale to już nieważne, mnie zawsze dawno nie ma. Chcę wam pokazać coś, co właśnie do mnie przyszło. Ja już wiem, co tam jest w środku, ja już to wszystko oglądałam, ale muszę, po prostu muszę wam się pochwalić, bo się po prostu uduszę. Jakiś czas temu w Scrapbooking Shopie była akcja e, paczki niespodzianki. Paczka polegała na, ta, ta akcja polegała na tym, że... Yy, a, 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 poczekajcie chwilę. E, wracając, cała akcja polegała na tym, że zamawiało się paczkę niespodziankę e, za sto złotych, e, która była mm, zawartością o warto- która miała zawartość o wartości czterystu złotych, bądź e, zamawiało się mniejszą paczkę za czterdzieści dziewięć złotych, a e, paczka w środku zawierała chyba rzeczy za dwieście złotych, o ile się nie mylę. Ja oczywiście, jak to ja skusiłam się na tą większą paczkę. Poczekajcie, zamknę tylko drzwi, no, bo mi pies tutaj będzie szczekał. Nie będziecie go słyszeć, no ale niestety nie jestem w stanie go uciszyć, bo na zewnątrz pracują ogrodnicy, więc nie jestem w stanie. Dobra, nieważne. W każdym razie ja oczywiście skusiłam się na paczkę tą dużą, za stówkę o wartości czterystu złotych. <laughs> No trudno się nie skusić. I jeszcze w tak świetnym sklepie, jakim jest Scrapbooking Shop. Wiedziałam, że będzie, że paczka będzie świetna, aczkolwiek miałam e, takie, no wiecie jak to jest, e, nie wiecie co jest w środku, ale bardzo chcecie to mieć, a patrząc na asortyment Scrapbooking Shopu, to w ogóle co by tylko nie włożyli, to, mm, to paczka byłaby wyśmienita. Ja moją paczką jestem zachwycona. Jestem w niebo wzięta. Yy, to było najlepsze wydane sto złotych w moim życiu, naprawdę. No po prostu, zobaczcie, paczka jest ogromna, nie mieści mi się w kadrze. Yy, jest wypełniona po brzegi, jest dosyć gruba. Ja już nagrywam ją, jak wróciłam z pracy, niestety wakacje się skończyły, słońce się skończyło i tak wygląda jak nie, inaczej. E, otwieram paczuszkę. Mówię, ja się nie mogłam doczekać, ja już ją otworzyłam u siebie w pracy i mam nadzieję, że słychać mnie było nawet w sklepie na Bukowińskiej. Paczka jest bardzo fajnie zapakowana, jest zapakowana w papier, mam pierwsze... O, nie widzicie tego. Przepraszam. E, zapakowana jest w ten sposób, przepięknym sznureczkiem zawiązana, który oczywiście też się przyda. Tada! Ale to Wam wyciągnę, wyciągnę Wam e, na bok i będę Wam pokazywać wszystkie rzeczy po kolei. Zacznę od e, rzeczy... Tak, dostałam e, zestaw czterech e, takich travelersów, oczywiście z Primy. E, to są malutkie takie notesiki, zdejmę, to będzie wygodniej, małe notesiki, które tak, jedna jest w kropeczki, druga jest w linię, trzecia jest w kratkę, a czwarty jest gładki. To są e, bardzo fajne e, notesiki na różne, przeróżne zapiski. Jest ich cztery.
Także bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie się, na pewno mi się do czegoś przydadzą. Dostałam również, będę chyba musiała Wam pokazać w ten sposób. Wiem, że będzie cień na dole, ale no niestety, wybaczcie, ale po prostu nie jestem w stanie nagrać tego, jak jest jeszcze jasno. Jest, dostałam kwiatki, oczywiście to wszystko jest z Prima. Dostałam kwiatki plus to chyba jest kalka, ale nie jestem pewna, ale jest bardzo ładna <laughs> w każdym razie, w pięknych pastelowych kolorach. Do tego przepiękny wykrojnik róży z Kaisercrafta. Bardzo ładny, już widzę, już mam na to pomysł, jest przepiękny. Do tego dostałam bloczek, mały bloczek Primy, to jest Santorini. E, oczywiście piętnaście na piętnaście. E, Primy nie muszę w ogóle e, przedstawiać, bo, bo chyba każdy wie e, i każdy jest Primą zachwycony. To jest to. Dostałam <laughs> również coś słodkiego. To dla mnie specjalnie, ja jestem e, słodyczoholikiem. E, bardzo ciężko było mi tego nie zjeść w pracy. Ale się powstrzymałam, żeby Wam pokazać, że słodkości też były dorzucone. E, dostałam maskę. Również z Kaisercrafta. E, idealna będzie pod różne tła, e, pod, e, pod layouty. Bardzo ładnie e, wygląda. Dostałam również taką e, maskę. E, powiem Wam, że jest e, mega i już mam na nią pomysł, jak ją wykorzystać. Nie będę tego e, tylko i wyłącznie przepuszczać przez, e, przez co? Maskę? <laughs> Nie maskę, tylko pastę strukturalną, e, ponieważ bardzo fajnie będzie też to wyglądać, jeżeli ja to obrysuję czarnym e, cienkopisem i po prostu później to pomaluję e, albo pokoloruję, no i z tego zrobić po prostu obraz. Pięknie będzie się prezentował. I dostałam farbkę Primy, ja na nie choruję, e, ale na razie kupiłam, jakiś czas temu kupiłam sobie kuretakę, które też są bardzo fajne, no ale wiecie, Prima to Prima i można ją kupować na kosteczki. I zobaczcie, jak mi się wpasowała w paznokcie, jest idealnym <laughs> kolorem. Piękny jest ten kolor. Tego koloru brakuje mi w Kuretake, a, a ten będzie mi idealnie się wpasował w, reszt- w, w, teraz w, w teraźniejsze moje um, projekty. To Wam przesunę na bok, bo to jest nie wszystko oczywiście, bo to, co dostałam um, razem w tej paczce, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. E, Generalnie wiecie, że zajmuję się planowaniem. Bullet Journal, Bullet Journal jest u mnie Bullet Journal jest u mnie na porządku dziennym codziennie. Na porządku dziennym, tak, masło maślane wiem, ale e, codziennie z niego korzystam, codziennie coś planuję, zapisuję, nie tylko, że są to rzeczy dom, domowe, ale również w pracy. E, I kiedyś chorowałam na ten, na ten planer, no ale z, z racji tego, <laughs> ile on kosztował, stwierdziłam, że no nie dam tyle niestety, z bólem serca. A zobaczcie, co dostałam w paczce. Dostałam set Heidi Swapp, e, który zawiera planer.
I jeżeli, jak, o, świeciłam sobie, dobra, zdejmę to. E, jak ja to zobaczyłam, to po prostu zaczęłam piszczeć jak, jak dziecko. Planer jest tak pięknie wykonany, jest e, tak, ma tak świetne dodatki. Zobaczcie, <laughs> zacznę od tego <laughs> najmniejszego. Ma e, bardzo fajne spinacze w kształcie strzałek. Tak się prezentują. Jest w zestawie również washi. Są e, takie zakładki, które są już podklejone e, papier- taśmą papierową, więc spokojnie można zrobić tą zakładkę tutaj na... E, może ja nie będę tego wyciągać. Można ładnie, ładnie zrobić zakładkę tutaj w planerze, który Wam zaraz pokażę. E, jest zestaw, muszę to tak zrobić. Może tak. E, lista karteczek e, to do. Taka bardzo prosta, króciutka lista do tak najważniejszych rzeczy, które również możecie wkleić do tego. Mamy karty. No, mówię Wam, ja jestem tak zachwycona tą paczką i tym, co znalazłam w środku. Oczywiście są naklejki. E, mamy jeden blister takich naklejek kolorowych i e, kilka, blist, e, kilka naklejek, kilka, kilkanaście, tu mamy chyba, jeśli nie mylę, to dwanaście będzie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Pewnie się policzyłam. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Tak, dwanaście, czyli mamy na każde dwanaście miesięcy małe i duże cyferki. E, a po co to jest? Już Wam pokazuję, ponieważ planer uzupełniacie sami. Zobacz, jaki jest piękny, zobacz, jaki jest piękny, jest na grubej sprężynie. Podejrzewam, że u mnie potem będzie wyglądał w ten sposób, ale jest na pięknej, grubej sprężynie. Jest przepięknie wykonany. E, mamy przekładki, jeśli chodzi o miesiące. Na, na początku każdego miesiąca jest lista to do i takich e, najkrótszych rzeczy, które mamy zrobić w miesiącu. Później mamy przekładkę e, na cały miesiąc w kostkach tak zwanych i tu sobie wklejamy, którego, bo planer jest na tyle mm, uniwersalny, że można go użyć w każdym, każdego, zacząć w, od każdego roku, czyli mogłoś, mogę go zostawić na dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale ja już się nie mogę doczekać, a tu dopiero jest wrzesień, kiedy zacznę w ogóle w nim pisać. E, także tak, wracają tutaj, naklejamy e, cyferki duże. Tutaj naklejamy, e, tutaj nie, tu naklejamy te mniejsze cyferki, zaznaczając, od którego dnia miesiąca zaczyna się cały miesiąc, a tutaj mamy nakle- do naklejenia, miejsce do naklejenia tych mniejszych. E, podstawowe rzeczy, trochę więcej miejsca na, na na te całe dnie. E, oczywiście jest tych kart tyle, ile, e, nawet chyba więcej. Oczywiście, że więcej. E, I końcówka miesiąca kończy się... Końcówka, Jezu, ale mała się maślane, musicie mi wybaczyć, ja jestem taka, taka jestem zadowolona, naprawdę. Zobaczcie, są te przekładki February, March i tak dalej. Możemy zrobić sobie zakładkę w ten sposób. Ona nam będzie lekko wystawać, bo klej ma tak mniej więcej w połowie, także można sobie zrobić tą, to są zakładki indeksujące, no właśnie, nie mogłam sobie przypomnieć. Także zobaczcie, jest na cały rok, każda karta inaczej, inaczej, <laughs> o Jezu, inaczej się zaczyna. Piękne, piękne, po prostu piękne. Ja wiem, że ja będę jeszcze je ozdabiać, yy, malować, podpisywać, po prostu <laughs> tutaj sobie, no po prostu dla mnie, yy, dziewczyny, zrobiłyście mi taką radochę, zrobiłyście mi po prostu tak dzień tą paczką, że, że nawet sobie nie zdajecie sprawy i yy, tak jak wam powiedziałam, szkoda, że jest wrzesień. No ja już bym zaczęła nad nim pisać, jest tak przepiękny, już kombinowałam, czy mogę go przerobić, ale nie będę go przerabiać, ja poczekam do tego stycznia, ale jest po prostu tak boski. Ta paczka jest, ja jestem tak z niej zadowolona, zresztą słychać po, po głosie. Powiem wam, że y, to była pierwsza akcja, w której wzięłam udział w takiej mm, akcji, że nie wiem, co jest w środku. E, w scrapowym świecie oczywiście. E, I jestem mega zadowolona. I polecam Wam z całego serca, bo e, ci, którzy wzięli udział, wiedzą, że, że było warto, że te rzeczy... E, w ogóle wiecie, asortyment Scrapbooking Shopu jest e, tak prestiżowy, <laughs> że nie mogło się trafić tam nic, e, nic złego, nic brzydkiego i nic niepotrzebnego. Przyda się, są wszystkie potrzebne. Także tak wyglądała moja paczka, e, z której jestem mega, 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 mega zadowolona. E, I na pewno wezmę udział e, jeszcze raz, jeżeli <laughs> dziewczyny zrobią. Także Aga, Ewelinka, w ogóle jestem Wam mega, mega wdzięczna za to, jak, jak jaką piękną paczkę dostałam. I co? Nie mogę się Was nachwalić. No, uwielbiam Was. Po prostu paczka jest mega. Także sami widzicie, zachęcam Was w ogóle do udziału w takich akcjach, bo można się bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyć. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja jestem mega zachwycona. A ci, którzy nie zamówili, niech żałują, a ci, którzy zamówili, niech się koniecznie pochwalą w komentarzach, co znaleźli w paczce. To buziaki, kochani, bo zaraz mam dla Was coś świetnego.